Przewidywania na Barca Inter 2-0 dla Barcelony.
Mam jakieś złe przeczucia.
Co ty robisz?
Ja nic nie czuję.
To ja ochujeję zaraz tymi mapetami wszystkimi.
What are my chances?
Not good.
You mean not good like 1 out of 100?
I'd say more like 1 out of a million.
So you're telling me there's a chance? Yeah!
Ale nie zapominamy o klasyku, który już w niedzielę. Real Madryt teoretycznie w białych spodenkach, one po dzisiejszym meczu są pewnie brązowe, bo zobaczyli, na co stać wielką Barcelonę Xaviego i w tym przerażeniu kibiców Realu, którzy dziś na czacie myślą, że to żart, ale to wszystko jest na poważnie, są przerażeni perspektywą zmierzenia się z tą maszyną.
Na piwno!